Witajcie na kanale Gamers Republic w materiale poświęconym oficjalnie zapowiedzianym darmowym grom w P S Plus na wrzesień. Kilka dni temu publikowaliśmy filmy poświęcone dwóm przeciekom, jakie pojawiły się w sieci. Link do poprzedniego materiału znajdziecie w prawym górnym rogu ekranu oraz w opisie pod filmem. I wasze opinie odnośnie bezpłatnych gier były w zdecydowanej większości pozytywne. Z pewnością zatem ucieszy was to, co za chwilę usłyszycie. Zanim jednak przejdziemy do sedna, wszystkich, którzy trafili na nasz kanał pierwszy raz, zachęcamy do zostawienia suba, a po obejrzeniu materiału do oceny.
That is Ted Mendez, one of the country's most influential Nutri-Grade motorboat. This must be connected to Kronstadt.
Zdecydowanie będziemy wdzięczniejsi tym, co dają łapki z kciukiem w górę. Zachęcamy również do komentowania. Zawsze staramy się rzetelnie odpowiedzieć na każdy wasz komentarz. A teraz konkrety. Darmowe gry z sierpniowego P S Plus będą dostępne do poniedziałku szóstego września. Nowe gry pojawią się w ofercie we wtorek siódmego września, z reguły w godzinach popołudniowych. Jeżeli będziecie mieli problem, by przypisać je do konta z poziomu konsoli, co czasami zdarza się u niektórych, to spróbujcie dodać je do biblioteki z poziomu aplikacji PlayStation na smartfonie. A więc Sony dzisiaj oficjalnie potwierdziło gry, które za kilka dni dadzą bezpłatnie w PlayStation Plus. Jesteśmy przekonani, że większość z Was będzie zadowolona z zestawu, który otrzymamy, ponieważ w całości potwierdził się przeciek, o którym ostatnio mówiliśmy. Dostaniemy zatem takie tytuły jak Hitman dwa, Overcooked All You Can Eat oraz Predator Hunting Grounds. O każdej z tych gier opowiedzieliśmy krótko w materiale z przeciekami, do którego link znajdziecie w opisie pod filmem. Jeśli więc chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o tych tytułach, to zachęcamy do obejrzenia naszego poprzedniego materiału. Na koniec nie zapomnijcie zostawić łapki z kciukiem w górę, jeśli materiał Wam się podobał. Napiszcie też w komentarzu, którą z tych gier odpalicie w pierwszej kolejności. Czy wcielicie się w bezwzględnego i świetnie przeszkolonego, łysego mordercę z kodem kreskowym na karku? Czy zabawę rozpoczniecie od przygotowania zupy pomidorowej, spaghetti i schabowego, które będziecie przyrządzać na statku pokonującym wzburzone oceany?
A może pierwsze co zrobicie, to przełączycie widok na termowizję i włączycie kamuflaż, by wycinać z ukrycia żołnierzy, którzy na was polują? Wybór jest dość zróżnicowany i każdy znajdzie coś dla siebie. Mamy więc nadzieję, że będziecie zadowoleni z wrześniowej oferty PlayStation Plus. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym materiale.